Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us, you and I. Come on.
A pod parasolem jeszcze nie grałam.
Letnie koncerty w ogrodzie czas zacząć. Fanów uczty muzycznej nie przestraszyła nawet deszczowa pogoda.
Wpadliśmy na taki pomysł, aby tutaj w tej pięknej scenerii w ogrodzie Zespołu Szkół Ogrodniczych i Ogólnokształcących zapraszać mieszkańców Pruszcza, ale nie tylko, całego powiatu, na koncerty. Pogoda nam nie dopisała, ale jest trochę osób, to ci najbardziej zatwardziali fani muzyki.
Jest to pierwszy z cyklu koncertów. Planujemy 4 takie w ciągu wakacji. Teraz czerwiec, potem lipiec, sierpień i jeszcze na początku września ostatni. Będzie to muzyka jazzowo, soulowa, trochę popu, coś bardzo ciekawego i też w tej, no myślę, niecodziennej atmosferze i w niecodziennym miejscu.
Zespół Downtown Brass oraz wokalistka Natalia Capelik-Mujanga zagrali bardzo różnorodną muzykę. Czego możemy się spodziewać na następnych koncertach?
Będzie dosyć ciekawie, ponieważ kolejny koncert pod koniec lipca z Kubą Jurzykiem i kwartetem Golden Gate String Quartet oraz Mikołajem Basiukiewiczem na pianinie. Będzie to stricte muzyka coverowa, muzyka popularna, taką, którą możemy teraz usłyszeć w radiu. Natomiast pod koniec sierpnia będzie to muzyka filmowa. Będzie wykonywać ją Ania Nguyen ze swoim bandem. A 1 września Dorota Kołodziej wraz z kwartetem również oraz z pianistą będzie wykonywać muzykę patriotyczną wraz z różnymi walcami i tangami we własnych aranżacjach.
Czy było warto przyjść do ogrodu pruszczeńskiej szkoły w deszczową pogodę?
My się bawimy bardzo dobrze, pomimo aury, że tak powiem, to w niczym ona nie przeszkadza.
Jak repertuar?
Bardzo dobry, mi się osobiście bardzo podoba i deszcz mi też w ogóle nie przeszkadza.
Proszę powiedzieć, czy na następne koncerty też się Państwo wybiorą?
Jeżeli tylko będziemy w okolicy, to tak. Jesteśmy z gminy, ale że jest to okres wakacyjny, więc może być różnie.
Cykl letnich koncertów w ogrodzie uznajemy za otwarty. Następne występy na żywo już niebawem. Gorąco na nie zapraszamy, a w międzyczasie polecamy również zobaczyć otwarcie wystawy Z Miastenią twarzą w twarz. A jeśli doceniasz naszą pracę, to postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.